Cześć, jestem teraz w pokoju, jak widać zresztą mojego dziecioła, i ustawiam malutką sesję zdjęciową. Chciałam Wam y, też zaserwować kilka zdjęć y, Swirly Twirly Skirt. No a niestety moja modelka tak się składa, że nie za bardzo lubi pozować do zdjęć, więc część zdjęć muszę wykonać bez jej udziału i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. O, coś takiego. Myślę, że na sesję zdjęciową do wzoru wybiorę tą bluzeczkę do kompletu do spódniczki. Aczkolwiek mam jeszcze na Vinted kilka zaobserwowanych fajnych bluzeczek, które myślę też fajnie by się prezentowały w komplecie z tą spódniczką. Także jeszcze zobaczę. A tutaj Wam chciałam jeszcze pokazać. Zrobiłam z resztek, które mi zostały z tamtej spódniczki. Trochę mi żółtego zostało. I jeszcze miałam z bluzeczki, wcześniej robiłam Snowbell Top Sandnes Garn dla mojej córy i jeszcze mi zostało takiego różyku, więc to tak troszkę połączyłam i akurat starczyło mi na ten najmniejszy rozmiar, więc pewnie wkrótce się pojawi ta spódniczka gdzieś na Vinted do zakupienia. Tutaj zrobiłam ten pas gładki już bez tych y, wzorków, które są na spódniczce u mojej córki. Też się to fajnie prezentuje. I no akurat z y, tą spódniczkę, jak ją robiłam, to ją wykorzystałam do wszystkich filmików instruktażowych, które będą do wzoru. No i tak się prezentuje z góry. Myślę, że w takiej wersji kolorystycznej też to jest czadowe. Tutaj akurat ten pierwszy paseczek różowy wprowadziłam gdzieś tak w połowie tego ostatniego panelu pomiędzy, było pierwsze poszerzanie, drugie poszerzanie i między początkiem falbanki a tym drugim poszerzaniem po środku zrobiłam, tutaj są, już Wam powiem, dosłownie dwa rzędy, dwa okrążenia, przepraszam. Ale mi się tak strasznie podoba ten fason spódniczki. No kurczę. Już się mnie któraś z dziewczyn pytała na którejś grupie, czy będzie wersja dla dorosłego. I powiem szczerze, byłam ostatnio na Splotfeście w Dąbrowie Górniczej i dorwałam takie cudo. Piękny fiołkowy kolor. To jest, moi drodzy, wiskoza z druciarni Mila.
I myślę, że z tego, o tutaj macie wszystkie wymiarów, yy, wymiary. Myślę, że z tego spróbuję w tym roku zrobić jakąś wersję tej spódniczki dla dorosłego. Dla siebie chcę zrobić. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo tak szczerze mówiąc, to po prostu na pewno nie zrobię aż tak rozkloszowanego wariantu tej spódniczki, ponieważ w tej największym rozmiarze dziewczęcym, to był na wiek dziesięć lat, już teraz nie pamiętam rozmiaru, bo jeszcze moja córa tam nie dotarła do tych <laughs> rozmiarów, więc tak na pamięć na wyrywki ich nie pamiętam, sto trzydzieści cztery na sto czterdzieści, coś takiego. No to tam wychodziło na samym końcu na tej falbance coś ponad dwa tysiące oczek, także naprawdę spore wyzwanie. Później już tak myślałam, że może dobrym rozwiązaniem byłoby to po prostu na dwa druty z żyłką objechać. Nie, że cała żyłka dookoła, na te wszystkie oczka, tylko po prostu podzielić na przód i tył i część przednią dziergać na jednym, jednych drutach z żyłką, a część tylną na drugich drutach, czy nawet na trzy części, bo naprawdę tak ciężko się taką ilość oczek przesuwa po tej żyłce, że no, szczerze <laughs> mówiąc, to masakra. Dlatego też we wzorze, jak później zobaczycie już, jak będzie premiera, zaznaczyłam przy tych dwóch ostatnich rozmiarach, że jakby to dodawanie oczek na falbankę, bo tam jest kilka dodawania, kilka miejsc z, z dodawaniem oczek, o, żeby wyszła taka falbanka. Po prostu jeżeli ktoś już czuje, że ma na tych drutach zbyt dużo tych oczek, to tam sugeruję w odpowiednim miejscu, że można sobie po prostu odpuścić to ostatnie dodawanie oczek, a myślę, że efekt też będzie fajny, więc no. Chciałam Wam pokazać mój nowy sweterek w trakcie pracy. To jest taki zwyklaczek, który robię dla siebie z wszystkich resztek Baby Merino z Dropsa, jakie mam, i Norda. Tutaj mam na przykład, to są no, to jest Nord, a tutaj mam Baby Merino. Troszkę mi się tego nazbierało, bo no nie ukrywam, większość moich projektów, jakieś kocyki, czapeczki, te tematy ostatnimi czasy to było wszystko z Baby Merino, więc miałam taki spory woreczek z resztkami.
A no, pomyślałam, że przydałby mi się jakiś sweterek. Tu wymyśliłam takie rozcięcie z boku, bo mi się strasznie one podobają. Więc on będzie z przodu troszkę krótszy, z tyłu trochę dłuższy. Myślę, że po blokowaniu to się jeszcze troszkę naciągnie i będzie już taki naprawdę ten tył za pupę, a ten przód tak gdzieś kapkę poniżej linii bioder. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jestem tego bardzo ciekawa. No i zaraz Wam pokażę, jak on wygląda na mnie. Jeszcze jedna rzecz, z której nie do końca jestem zadowolona, to ten początek tutaj. Wzięłam sobie na początek takie najmniejsze ilościowo, wagowo motki. No i troszkę nie przemyślałam tego, że ten początek raglana będzie tutaj tak widoczny w taki kwadrat. No, nie podoba mi się to zbytnio, ale już raczej tego nie będę zmieniać z tego względu, że tutaj już są rzędy skrócone i no nie chciałabym sobie tego zniszczyć. Tym bardziej, że reszta sweterka i kolorystycznie, i fasonowo mi się bardzo podoba. Myślę, że te przejścia tak w miarę płynnie wyszły. A nawet na koniec troszkę zaszalałam z takimi bardziej kontrastami, aniżeli płynnymi przejściami. Tutaj szłam w takie płynniejsze kolory, a tutaj to już po prostu troszkę taki freestyle. Ale myślę, że fajnie wyszło. Także będę Wam na bieżąco dawać znać, jak on wygląda i myślę, że to będzie w końcu taki pierwszy prawdziwy sweterek, który będę z przyjemnością nosić. A tak się prezentują te wszystkie nitki, które będę miała do chowania. Z drugiej strony. Także jak widzicie, trochę tego jest. Jeszcze mi się tutaj gdzieś druty straciły w międzyczasie. No nieważne. Także no, trzymajcie kciuki, żeby mi się to potem chciało wszystko chować. Chociaż nawet te przejścia kolorystyczne na lewej stronie. Hmm, hmm, nie najgorzej to wygląda. Co sądzicie?
Mój sweterek jest już skończony. Tak się prezentuje.
Rękawki. Nawet się udało tak fajnie zgrać kolorystycznie, mniej więcej. I cóż Wam mogę powiedzieć. Sweterek wczoraj, no przedwczoraj skończyłam, a wczoraj y, chowałam nitki. W zasadzie większość dnia mi zajęło chowanie tych nitek, bo było ich naprawdę sporo. W relacjach na Instagramie Wam pokazywałam, ile mi zostało tych niteczek wszystkich, cała taka piękna kupka. No i w zasadzie to zostawiłam tylko jeszcze taką cieniutką niteczkę sobie wplotłam w, przed ściągaczem praktycznie, żeby sobie zostawić pole manewru, jeżeli się okaże, że rękawy mi się w praniu troszkę za bardzo naciągną i będę musiała je skracać. Bo nie wiem, czemu tak się dzieje. Powiedzcie mi, może Wy też tak macie. Ale jak robię próbkę, nawet jakąś taką większą, czy powiedzmy robię na czuja jakiś sweterek dla córki, dajmy na to, i już sobie z większej płaszczyzny biorę tą próbkę ze sweterka na przykład. I wydaje mi się, że to, to już jest to. To potem się okazuje, że na przykład na rękawach w ogóle ta próbka jest zupełnie inna niż na, tutaj na body. Także no, nie wiem, czy Wy też tak macie, czy nie, bo ja powoli zaczynam tracić zmysły i zastanawiam się, czy w ogóle robienie tych próbek ma sens, bo no, każda próbka wychodzi tak po prawdzie inna. Dajcie znać w komentarzach. Może macie na to jakiś sposób. Nie wiem, <laughs> dajcie znać. No i tak się prezentuje ten sweterek na mnie. Tutaj są te rozcięcia, które Wam wcześniej pokazywałam. Szczerze mówiąc, to liczę troszkę, że on w praniu się jeszcze tutaj na boki rozejdzie i będzie taki luźniejszy, taki troszkę jakby bluza. To już mówiłam też, że liczę, że na długość troszkę tutaj w dół zejdzie, żeby z tyłu sięgał za pupę i na szerokość też się tak troszkę fajnie ułoży, żeby był taki wygodny, komfortowy do nałożenia na jakiegoś t-shirta, czy nawet na bluzkę z długim rękawem. Rękawy zrobiłam takie, no, jak wyciągnę rękę, to są takie do nadgarstka, ale to też ze względu na to, że on jest jeszcze przed y, praniem, przed blokowaniem, więc ja liczę, że one tak gdzieś się naciągną dotąd, tak do pół dłoni maksymalnie, ale w razie coś, no to właśnie mam jeszcze tą, tego lifeline'a i sobie będę pruła, dorabiała. Mam nadzieję, że nie będą mnie czekały z nim takie przejścia jak ze sweterkiem dla mojego męża, w którym chyba dwa razy musiałam pruć i poprawiać te rękawy. No ale no cóż, zobaczymy. No. Mam nadzieję, że będzie ok.
Także trzymajcie kciuki. No i to już raczej jest ostatnie wideo do mojego aktualnego vloga. Przygotowuję się do premiery mojej, yy, mojego wzoru na spódniczkę Swirly Twirly Skirt, o której Wam mówiłam na początku tego vloga. Także też wyczekujcie, yy, wyczekujcie tej daty premiery. Będę informować na Instagramie. Mam nadzieję, że planujecie ją wydziergać jeszcze tego lata, bo jest naprawdę świetna. Moje testerki robią bardzo dobrą robotę. Naprawdę takie piękne egzemplarze powstały, że nie mogę się doczekać, aż będę Wam je mogła pokazać. Ym, niech pomyślę, czy to już wszystko, co chciałam powiedzieć. Ja liczę, że y, premiera tego wzoru będzie jeszcze w lipcu, aczkolwiek chciałabym, żeby wszystkie dziewczyny zdążyły zrobić swoje wersje i, i, i żebym miała już takie sto procent pewności, że wszystko tam jest ok, że nie ma jakichś tam niuansików, pomyłek ewentualnie, bo no troszkę tego, może nie troszkę, ale wyszło parę takich drobnostek w trakcie testów, także żeby mieć spokojne sumienie, że wydaję Wam taki naprawdę super dopracowany wzór, to chciałabym poczekać, aż wszystkie dziewczyny skończą swoje wersje. Mam taki termin oficjalnie, nieoficjalny <laughs> do niedzieli właśnie, żeby się dziewczyny wyrobiły z testami. No ale zostawiam sobie jeszcze ten tydzień, ewentualnie no, góra dwa, żeby poczekać, aż skończą na spokojnie, porobią jakieś też fajne zdjęcia, żeby było widać te spódniczki w całej okazałości. No i będziemy myśleć nad datą premiery. Myślę, że najpóźniej pierwszego sierpnia. No ale tak jak mówię, chciałabym się zmieścić jeszcze w lipcu, tak żebyście sobie też zdążyły wydziergać te spódniczki dla swoich dzieci i żeby jeszcze szło wykorzystać je tego lata. A kto wie, może i nawet na jesień. Może będzie jakaś taka fajna pogoda, nie to co teraz w lipcu, bo u mnie to straszna pogoda jest deszczowa, deszczowo, chłodno i no chyba od ostatnich dwóch czy trzech dni do przedszkola chodzimy w długich spodniach, także no. <laughs> Okej, to w takim razie dziękuję Wam pięknie za to, że spędziliście ten czas ze mną na oglądaniu mojego vloga. No i do zobaczenia, do następnego razu. Na razie.